Drogi Piotrusiu, Karolu, a może Kacprze czy Franiu, nie wiem jak masz na imię, ale wiem, że jesteś młodym człowiekiem, zacząłeś szkołę i wiem, że nie zawsze do tej szkoły jest droga prosta i bez zakrętów. Ale od czego są ludzie? Także po to, żeby pomagać innym. Cieszę się, że mogę tobie pomóc. Cieszę się, że mogłem kupić, tak nazwę to, taki zestaw startowy, tak żebyś w tym roku szkolnym tę szkołę zaczął naprawdę z dobrym humorem, z dużym uśmiechem, tak żeby po prostu chciało się tobie uczyć. Zrobiłem sobie dzisiaj małą przerwę w pracy i w przerwie od pracą nad wiadomościami poszedłem do sklepu papierniczego i przy pomocy moich dzieci, które są troszkę starsze od ciebie, ale wiedzą, co to jest szkoła, wiedzą, co jest w szkole potrzebne, kupiliśmy trochę rzeczy. I zacznę może od czegoś takiego, co jak byłem w twoim wieku, kochałem i marzyłem o tym, żeby to mieć. Wówczas tego nie było, a dzisiaj na szczęście w sklepach to jest, tylko trzeba to kupić. Flamastry. Flamastry myślę, że przydadzą ci się i naprawdę zrobią dużą radość w twoim domu. Farby. Farby są potrzebne każdemu młodemu człowiekowi, choćby po to, żeby trenować swój talent plastyczny. Każdy z nas, młodych ludzi, to kiedyś miał, potem dorosłe życie niektórym to zabiera, więc życzę tobie, żebyś ten talent miał i go bardzo mocno pielęgnował. Ołówki przydadzą się każdemu uczniowi, więc to jest bez problemu. Znów flamastry, tym, że te flamastry są troszeczkę inne, bardziej kolorowe, przydadzą się może też na zajęcia plastyczne. To jest coś, o czym podobno marzy każdy uczeń. To są takie specjalne długopisy, które piszą, a na końcu tego długopisu jest gumka i można to zetrzeć. Taki niby pióro, niby długopis, niby ołówek, bo można wszystko, co napiszemy i się pomylimy, zetrzeć i napisać poprawnie. Podobno jest to coś, o czym marzą wszyscy uczniowie, więc mam nadzieję, że i ty. Wkładam to do tej tutaj małej kieszonki, żebyś o tym nie zapomniał. Klej na pewno się przyda. Różnego rodzaju kolorowe zeszyty. Wiem, że to jest marzenie każdego ucznia. Nie tylko do polskiego matematyki, także do muzyki. Może będziesz kiedyś pianistą albo skrzypkiem. Życzę ci tego z całego serca. Kredki. Kredki też kolorowe na pewno przydadzą się i w szkole, i w domu. Też liczę na to, że będziesz swój talent pielęgnował. Być może i malarski, dlatego są pędzle. Moje dzieci to kupiły, szczególnie dziewczynki, bo moje dziewczynki lubią malować. Znów te piękne zeszyty kolorowe, które przydadzą się każdemu uczniowi, nawet temu, który... O, patrz, jeszcze jeden taki specjalny pióro, flamaster, długopis, który się ściera. Tutaj też wkładam do tego miejsca. A, to jest coś, o czym nawet ja marzę. Takie podkreślniki, co jest ważne, co mniej ważne, kolorowe, fluorescencyjne flamastry. Myślę, że też, o, też do tej mniejszej kieszonki włożę, żebyś nie zapomniał. Tu jest, <laughs> żeby ołówki były wiecznie ostre, temperówka. Tu jest taki zszywacz na dokumenty. Może kiedyś będziesz księgowym, będziesz używał takich rzeczy na co dzień. Tu są takie kolorowe karteczki, o, może tak pokażę do kamery, kolorowe karteczki, które też zaznaczają na przykład w książce jakieś ważne miejsce, do którego pani kazała wam przeczytać jakiś tekst, a potem wy musicie ten tekst zreferować, albo wiersz, którego trzeba się nauczyć na pamięć. O, plan lekcji, to też może włożę tutaj, żebyś już mógł teraz sobie wypełnić, żeby nie zapomnieć o niczym.
Bloki kolorowe rysunkowe wkładam do tej większej przegródki. Co jeszcze, co jeszcze? No to tak jeszcze na zupełny koniec ode mnie taka mała dedykacja, żebyś wiedział, od kogo to i żebyś wiedział, że to z całego serca, nie tylko ode mnie, ale też i od moich dzieci. Taka mała dedykacja. Może zrobić ci się kiedyś smutno, to wtedy jak spojrzysz, od razu zrobi się wtedy cieplej i milej i zaczniesz wtedy mieć <laughs> wielką ochotę na to, żeby się uczyć przez cały rok, a nie tylko wtedy, kiedy pani tego wymaga czy chce. Ok? To ja to się wpisuję i jak będzie coś nie tak, będziesz o tym pamiętał, spojrzysz, będzie lepiej. Wszystkiego dobrego, powodzenia. Starałem się kupić to, co jest najpotrzebniejsze i ten piękny plecak Caritasu z zawartością ode mnie i od moich dzieci. Mam nadzieję, że trafi w dobre twoje ręce. Życzę ci, aby ten rok szkolny zaczął się dobrze, skończył jeszcze lepiej, oby uśmiech gościł na twojej twarzy przez cały rok. Wszystkiego dobrego, trzymaj się, dobrego roku, dobrego dnia.